Pytanie do Ciebie. Jak to się dzieje, że jedne reklamy tak świetnie łapią uwagę, a inne po prostu pomijasz? Te skuteczne reklamy idealnie wykorzystują dzisiejszą najcenniejszą walutę, czyli uwagę. Chcesz wiedzieć, jak to się robi? Słuchaj tego. Jakiś czas temu sprzedawałam auto i sprzedałam go w jeden dzień. Nie dlatego, że było to ekstra super cudowne auto, ale dlatego, że było żółte. Zadziałał tak zwany efekt izolacji, czyli coś kompletnie innego niż wszystkie inne auta zwraca lepiej naszą uwagę. Efekt izolacji badała niemiecka naukowczyni von Restorff i ona odkryła, że jeżeli dajemy ludziom do zapamiętania różne wyrazy, to oni dużo lepiej zapamiętają te wyrazy, które napiszemy jakoś inaczej, większą czcionką albo innym kolorem. I dokładnie tak działa efekt izolacji. Co z tego wynika? Że jeśli wyglądasz tak jak wszyscy inni, jeśli twoja reklama jest taka sama, to ludzie po prostu ją pominą. Jak to wykorzystać w sprzedaży? Jeśli jesteś sprzedawcą, to weź na spotkanie z klientem zamiast tylko tabelki w Excelu jakiś rekwizyt. Ostatnio mój kolega przyszedł na networking z wielką literą S. Wszyscy go zapamiętali. Jeśli masz stronę i chcesz, żeby klienci u Ciebie kupowali, to wyróżnij przycisk C T A, Call to Action, na przykład kup teraz, zobacz więcej, jakimś totalnie innym kolorem. Jeśli nazywasz swój biznes, możesz to wykorzystać, stosując kompletnie inną nazwę, na przykład atak chmielu albo pan tu nie stał. Jeśli prowadzisz prezentację, mów obrazami. Nie mów magnetyzujący kolor, ale porównaj go do czegoś, co ludziom łatwiej zapamiętać i ich zaskoczy. Na przykład ten kolor jest jak kameleon, zmienia barwę w zależności od kąta padania światła. Jeśli chcesz sprzedawać dzisiaj do cyfrowych zombiaków, musisz się wyróżnić. Więcej sposobów na przyciągnięcie uwagi znajdziesz w naszej książce Neurocopywriting. A ty masz jakieś skuteczne sposoby na przyciągnięcie uwagi?